It's time! Dzień dobry, dzień dobry, widzimy się w dwunastym vlogmasie. Jest prawie godzina dziesiąta, ja już zdążyłam dosyć, dosyć sporo rzeczy zrobić. E, włosy, jak widzicie, już są też bardziej ogarnięte niż były wczoraj. Także ja się bardzo cieszę i zabieram się za montowanie dla Was vlogmasa dziesiątego i jedenastego, bo postanowiłam połączyć te dwa vlogmasy. E, także biorę się za moją kawę. Kuba też już ma swoją w sypialni, a ja zabieram się za montaż vlogmasu. Później przyjeżdża <clears throat> Kuba od Madzi na chwilę do mieszkania. Potem idę szybko po pisaki, bo będziemy dzisiaj piec pierniki z Madzią, tak jak chyba to już nasza coroczna będzie tradycja, mam nadzieję. E, no i co? No i co? Idę po pierniki, znaczy nie, idę po pisaki, Madzia przyniesie ciasto i będziemy piec pierniczki. I potem je ozdabiać. Dzisiaj Madzia będzie debiutować, więc ona będzie kalendarze adwentowe otwierała. I żeby wam więcej nie zdradzać, to zobaczycie sami, co dalej się będzie działo. Także ja biorę się za montowanie vlogu.
Jakaś ty jest fotogeniczna. Jezu, Jezu.
Pierwsze prezenty pod choinką już się znalazły. Kolejne dopiero będą dwudziestego czwartego grudnia. Z tyłu widzicie Lilo, jak tam się ładnie odbija, natomiast czekamy na Madzię, zaraz przyjedzie, będziemy piec pierniki. Już Wam pokażę zaraz, jak się prezentuje nasz stół przygotowany z foremkami i z pisakami, które udało mi się zdobyć, słuchajcie, w Biedronce. W tamtym tygodniu ich nie było, jak piekłam sernik. To też chciałam właśnie kupić po lewej, już ich nie było w ogóle. Dzisiaj była cała półka właśnie z takimi pisakami i z różnymi ozdobami, więc przygarnęłam większość. Uwaga, debiut. Madzia otwiera kalendarz adwentowy, tak jak mówiłam, kawka. Czekaj, bo ci kurwa tak słabo widać. O, teraz lepiej. Błyszczysz już teraz.
Tak, super. Uuu.
Numer dwanaście. One mają takie właśnie z boku masz chyba.
Nie. Tu mam z przodu.
No. A! A tak mam. Psi. Cześć.
To ładnie pachnie już z daleka.
O.
I nie ma błyskotek w tym roku.
No bo w tym roku to nie paznokcie.
I maska do rąk. Na noc. Proszę bardzo.
Uuu, pięknie. I teraz kalendarz adwentowy Lilo możesz też otworzyć. Okienko numer dwanaście.
Pachnie ładnie.
Ale to widzisz, jaki dobry kalendarz już tak daleka pachnie? I numer dwanaście. Lilo, zobacz, kalendarz adwentowy się otwiera.
Chodź, Lilo.
Mm. Popatrz, co tu są.
A co to są za chrupeczki? Jakieś takie pasteczki.
Pastyleczki. Uuu, siad. Nawet łapkę dajesz od razu, proszę. Aha, to jest...
Niech zrobi coś jeszcze. Nie wiem, daj głos albo coś. Leżeć też umie. Powiedzmy.
Uwaga, Lilo. Wyzwanie teraz. Połóż się. Pięknie.
Słuchajcie, wróciłam po zumbie do domu. Było ekstra, jak mogliście zresztą sami zauważyć, bardzo dobrze się wszyscy bawiliśmy. Ja teraz zrobię sobie szybkie jedzonko, nadrobię sobie vlogmasy od twórców, e, odpocznę chwilę po treningu, nadrobię kalorie, które spaliłam i zabiorę się za skincare i za pielęgnację twarzy. Przebiorę się już w rzeczy do spania, wezmę prysznic. Włosy na szczęście mam umyte, więc nie muszę się ich ogarniać. Teraz sobie porozmawiamy, kalendarze otworzyła Madzia, zabiorę się też za montowanie trochę vlogmasa e, tego z dzisiaj, żebyście mieli go już e, jutro, ponieważ jutro vlogmasa nie będzie, vlogmas będzie dopiero w piątek. Niestety jutro idę do pracy na cały dzień, więc nie będzie to nic super wow i ciekawego. Natomiast myślę, że w czwartek będzie się też troszeczkę działo, będę chciała urozmaicić Wam troszeczkę ten dzień. I mam nadzieję, że Wam się taka forma vlogmasa spodoba. Będziemy robić coś ciekawego. Tak jak i dzisiaj na przykład to pieczenie pierniku. Zobaczcie w ogóle, ile ich nam wyszło. Wyszły piękne, takie puszyste, są smaczne. Trochę przyozdobiłyśmy, więc na przebitkach też to widzicie. A finalnie wyszło ich aż tyle. W niedzielę robię w ogóle imprezę urodzinową. Muszę się pouczyć, więc będziemy też robić notatki. Tak mi się przypomniało, że jest godzina dwudziesta. I wypadałoby chociaż czegoś się pouczyć, zrobić notatki. Zastanawiam się dalej nad tymi paznokciami, bo powiem Wam szczerze, że trzy godziny roboty tak bardzo mi się nie chce i za każdym razem chyba to mówię, że bardzo mi się nie chce tego robić. Zjem jeszcze sernika, bo wyszedł dobry i powiem Wam szczerze, że nie, ludziom smakuje. Więc nie jestem aż taką złą kucharką, bo tego sernika zostało tylko tyle. Z całej blachy. Mam nadzieję, że Madzi prezent się podobał, wyglądała na zadowoloną, więc yy, bardzo się z tego powodu cieszę. Jeszcze zobaczę, czy tylko czy pranie jest wywieszone, a jak nie, to będziemy jeszcze je wieszać. Kanapeczka i nadrabiamy. Nie jest pranie wywieszone.
Byliśmy z kurduplem na spacerze i odebraliśmy, słuchajcie, paczkę. Więc zaraz sobie ją otworzymy, zobaczymy, jak ona wygląda w środku. Co to takiego nam tu przyszło. Znaczy ja wiem, co przyszło, ale wy jeszcze nie wiecie. Także chcę zobaczyć kolor, opakowanie i wszystko. Czekajcie, no się dobiorę. Słuchajcie, nadszedł ten moment, kiedy przechodzimy z puppy na adult. Ona tak szybko dorasta, ona już jest z nami prawie rok. Rok będzie dokładnie dwudziestego czwartego stycznia się urodziła, a z nami jest od marca, czyli dla nas rok będzie w marcu, pod koniec, a dla niej rok zacznie się taki pierwszy prawowity dwudziestego czwartego stycznia. I będziemy obchodzić pierwsze urodziny! Woo! Także będziemy, już zamówiliśmy trzy kilo, e, żebyśmy mogli mieszać tę karmę, bo powiem Wam szczerze, że pierwsza, pierwsza karma, którą mieliśmy, jak zmienialiśmy z Brity, nie, mi, znaczy, pół, <clears throat> jaką karmę miała? Royal Canin, nie? Pierwszą, pierwszą karmę, którą miała od hodowcy, to był właśnie Royal Canin. No i zeszliśmy na Brita. I wzięliśmy najpierw Brita z jagnięciną i to skończyło się istną tragedią. Kompletnie nie mogła się do tej karmy przyzwyczaić, miała bardzo ogromne biegunki po, po tej karmie. Gazy. <coughs> Ale to też dlatego, że tam było bardzo dużo takich, wiecie, strączkowych rzeczy. No i znaleźliśmy karmę z łososiem, stricte bez żadnych strączek, na ziemniakach. Jest ta karma albo z samym, samym łososiem. Słuchajcie, jak ręką odjął. Nawet stwierdziliśmy, że radykalnie nie mieszamy, tylko odstawiamy tą jagnięcinę i wprowadzamy od razu tamtą. Powiem Wam, że dwa trzy dni i jak ręką odjął, naprawdę. No a tutaj mamy <clears throat> też te grain free i one są chyba bez ziemniaków. Nie mają, dwadzieścia sześć procent ziemniaków.
Tam też miał.
Ale tamten...
Też miał.
Tamten nie był ziemniak, tylko było coś innego, z grochem były. No. I tamte wcześniejsze były, słuchajcie, z grochem. E, no i ten groch bardzo źle na nią wpływał i ta jagnięcina tak samo, a po łososiu jest super. Czyli z różowego opakowania przechodzimy, słuchajcie, na niebieskie. Ale to straszne jest, że ona tak szybko dorosła. Ona już jest taka duża. Przeskoczyliśmy ten etap tak mega szybko. To przykre jest, bo ja lubię, jak ona jest taka malutka. Ona mam wrażenie, że większa nie urośnie, bo ona jest jednym z mniejszych szczeniaków z miotu. Ale i tak. No dla ciebie to przyszło, dla ciebie.
Zobaczcie, jaka różnica jest między tymi puppy a tymi adult.
Parenting is so hard, guys. Ja no nie mogę po prostu, przecież to jest tylko zmiana karmy. Ale to takie dziwne jest.
Dam ci spróbować. Chcesz zobaczyć, czy smakuje? Jak chrupek. Ciekawe, czy będzie chciała to jeść. I czy będzie wybierać te, wiesz które, te mniejsze? <clears throat> Dam jej te większe trochę na górę, odłożę. Myślę, że nie będzie problemu. Zobacz. Chcieliście, był duży. Jak ci smakowało? O, chyba smakuje. Duży! Zobaczcie.